Antymateria jest faktem. Od jakiegoś czasu już ją wytwarzamy i testujemy. Ba, podobno dwie gwiazdy na milion szacunkowo powinny składać się z antymaterii we wszechświecie, a cała próżnia wcale nie jest pustą przestrzenią, jak do tej pory sądziliśmy, a oceanem trylionów cząstek materii i antymaterii pojawiających się znikąd i anihilujących się zaraz później. Te reakcje dzieją się non-stop. Tryliony razy w każdej sekundzie, gdy ty oglądasz ten film. Dobra, to skoro już wiecie, o czym będzie ten materiał, powiem tylko, że przeszukując polskiego YouTube'a, praktycznie nie znalazłem filmu o antymaterii, który opowiadałby o wszystkich najważniejszych kwestiach z nią związanych. Do tego filmy te były albo super proste, trwające z 2 minuty, tłumaczące, czym mniej więcej jest antymateria i że gdzieś tam ją sobie stworzyliśmy. Jednak po obejrzeniu takiego filmu dalej pojawiało mi się w głowie pytanie, to czym jest ta antymateria? Na YouTubie również znalazłem długie filmy, w których rozwodzi się na temat samego pojęcia antymaterii, gdzie są pokazane wzory, których nikt z 99% osób nawet nie będzie próbował zrozumieć, a całość, mimo że wyjaśniona, jest stworzona w taki sposób, że od razu albo wszystko zapomniałem, albo nie byłem w stanie w ogóle tego kompletnie zrozumieć. Dlatego wykonałem potrzebny research i w tym materiale chciałbym przekazać wam wszystkie interesujące i ważne rzeczy, jednak przekładając je na prosty i zrozumiały sposób. Teraz możecie sobie spauzować film i zrobić coś dobrego do picia. A jak już będziecie gotowi, zapraszam do wykładu profesora Mordora. Dobra, to na początek odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest antymateria? Antymateria to po prostu przeciwieństwo materii, coś jak liczba 2 i jej przeciwieństwo to minus 2. Antymateria sama w sobie tak naprawdę nie jest niczym niezwykłym, no może nie biorąc pod uwagę faktu, że jest prawdopodobnie najrzadziej występującą substancją we wszechświecie i z racji tego za jej gram musielibyśmy zapłacić 100 miliardów dolarów, jak wyceniło NASA. Antymateria wchodzi z naszą materią w bardzo silną reakcję, tak zwaną anihilację, czyli całkowite i momentalne przetworzenie obu tych jednostek w prawie 100% energię bez żadnych elementów pobocznych. To oznacza, że gdyby na przykład mała łyżeczka antymaterii zetknęła się z materią, wystarczyłoby, żeby cała Warszawa wyleciała w powietrze i tym razem nie byłoby żadnych fundamentów, żeby ją jeszcze raz odbudować. Także jak możecie się domyślać, bomba z antymaterii byłaby całkiem użyteczna. Biorąc pod uwagę też fakt, że jej detonacja występowałaby już gdyby jedna z jej cząstek zetknęła się po prostu z czymkolwiek, ale antymateria mogłaby również posłużyć do prawie niekończącego się źródła energii dla ludzi, a w przyszłości za paliwo rozpędzające nasze rakiety międzygwiezdne do przynajmniej 40% prędkości światła, co już wystarczyłoby do zwiedzenia np. najbliższej nam gwiazdy poza Słońcem, czyli Proxima Centauri, w niecałe 10 lat. Według ogólnego założenia naukowców w trakcie Wielkiego Wybuchu powinno być materii i antymaterii po tyle samo, a one od razu powinny złączyć się, wytwarzając jedynie olbrzymią energię, czyli kwintesencja samej nazwy Wielki Wybuch. No dobrze, ale jeśli powinny one być swoją przeciwległą kopią i być w tej samej ilości, to dlaczego egzystujemy? Otaczający nas świat jest w całości z materii, więc logicznym jest, że musiało być jej więcej. Równie dobrze nasza materia mogłaby być tak naprawdę antymaterią, więc bylibyśmy antymaterialnymi ludźmi, Ale myślimy, że jest na odwrót, bo w takim świecie się urodziliśmy, ale to nadal nic nam w zasadzie nie daje. Ta zagwozdka jest jedną z największych nierozwiązanych zagadek fizyki i jak na razie nie zapowiada się na to, żebyśmy poznali odpowiedź. Badania nad antymaterią prowadzone są w ośrodku CERN w Szwajcarii, w Genewie, a dokładne miejsce, w którym są w stanie wytworzyć antymaterię, znajduje się około 100 metrów pod Genewą i jest nim Wielki Zderzacz Hadronów, o którym pewnie część z Was już słyszała. Jest to największy na świecie akcelerator cząstek, ale także po prostu największa maszyna na świecie, która znajduje się w podziemnym tunelu o długości 27 km. W środku niego rozpędzane są cząstki elementarne, czyli np. proton, do prędkości tylko 11 km na godzinę mniejszej niż prędkość światła, czyli w tym wielkim 27-kilometrowym tunelu ten proton przy tej prędkości jest w stanie w ciągu sekundy obkrążyć go aż 11 245 razy. I cała zabawa polega tam na tym, że rozpędzają oni takie cząstki i zderzają je ze sobą, a przy tej prędkości rozpadają się one na części, z których się składają, czyli kwarki. Rozbite na części pierwsze mogą wchodzić w interakcję i tworzyć inne cząstki. I tutaj wracamy do naszej kochanej antymaterii, bo naukowcy przez przypadek odkryli, że jedna z tych cząstek ma w sobie antykwarka. I przy jego pomocy udało im się stworzyć na przykład atom antywodoru, który jednak momentalnie zetknął się z innym atomem i anihilował. Kontynuując jednak ten eksperyment, udało im się stworzyć antymaterię, którą jednak najdłużej są w stanie utrzymać w polu magnetycznym około 16 minut, zanim zetknie się ona z materią. Do złapania powstałego antywodoru w pułapkę potrzebowali bardzo silnego pola magnetycznego, bo nie mógł on się zetknąć z niczym. Pomyślcie, ściana? Puf. Powietrze? Puf. Cokolwiek. Puf. Dlatego właśnie tak długo im zeszło z ustabilizowaniem jakiejkolwiek próbki do badań. Wiecie już, jak ciekawa i niebezpieczna jest antymateria i że mocno nad nią pracują, ale muszę zaznaczyć tutaj waszej wyobraźni, że w takim tempie, jak oni do tej pory produkują te antycząstki, żeby wytworzyć jej 1 gram, potrzebowaliby powtórzyć wszystko milion razy, a i tak raczej by nie wystarczyło. Także nadzieja jest, ale myślę, że minie z kilkadziesiąt lat, zanim zacznie w ogóle być możliwe zebrać taką ilość. W 1928 roku Paul Dirac badał matematycznie zachowanie elektronów jakiegoś niezrozumiałego dla mnie wzoru. I po przeliczeniu wychodziło mu x do kwadratu równa się 4, a z niego z kolei wychodzą dwa rozwiązania, czyli 2 i minus 2. Na początku stwierdził, że musi to być jakiś matematyczny błąd, jednak później pomyślał, że co jeśli drugie rozwiązanie też opisuje coś prawdziwego? To byłoby coś dokładnie takiego samego jak elektron, tylko że z pozytywnym ładunkiem. Uznał, że to szalone, ale według matematyki coś takiego faktycznie powinno istnieć. Później naukowiec Carl Anderson wykrył tę cząstkę w 1932 roku i nadał jej nazwę.
Pozyton. Mamy nawet oficjalne prawdziwe zdjęcie z tego eksperymentu, gdzie widać ścieżkę poruszania się tej cząstki. Naukowcy kilka lat przed fizycznym odkryciem antymaterii już wiedzieli o niej z matematycznych równań. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest jakiś kosmos. A propos kosmosu, naukowcy jakiś czas temu otrzymali informację o 14 dziwnych wyładowaniach bardzo wysokiego promieniowania gamma w naszej galaktyce, dokładnie takiego samego jak przy anihilacji materii z antymaterią. Dodają, że nie może to być ani czarna dziura, ani gwiazdy neutronowe. Może w niedalekiej przyszłości uda nam się im bliżej przyjrzeć. W naszym świecie antymaterii używa się w tomografii komputerowej, a dokładniej pozytonów do wykrywania raka u ludzi, także stosujemy ją już w pewnym stopniu teraz. Znalazłem nawet taką zabawną informację, że banan wytwarza raz na jakiś czas cząstkę pozytonu przez fakt, że składa się z potasu 40, ale nie wiem, na ile jest to prawda. A na koniec tylko dodam, że próżnia, jak się okazało, nie jest prawdziwą próżnią. Prawdziwej próżni nie ma, nie istnieje. W przestrzeni kosmicznej, w której, jak się nam wydawało, nic nie ma, okazało się, że w rzeczywistości jest. I to nie jedno małe coś, a cały nieskończony ocean cząstek, które pojawiają się znikąd, tylko po to, by zaraz się wzajemnie zanihilować i zniknąć. A cząstki te to właśnie elektron i pozyton, które wyskakują jak królik z cylindra, pozostawiając po sobie niezauważalne promieniowanie gamma. Jest to paradoks dla znanego nam prawa fizyki, które mówi, że nic nie powstaje z niczego. Jak jednak widać w mikroskali czy w świecie kwantowym takie rzeczy są możliwe. Naukowcy twierdzą, że istnieje możliwość zajścia takiej energii z kombinacji bardzo silnej energii fotonu promieniowania kosmicznego z atmosferą. Jednak wychodzi na to, że w próżni nie do końca wiemy, dlaczego tak się dzieje. Nie przeprowadziliśmy jeszcze tak złożonych badań w przestrzeni kosmicznej, wiemy jednak, że te cząstki tam faktycznie istnieją. Wchodzą tutaj w grę pojęcia takie jak cząstki wirtualne, fluktuacje kwantowe, efekt Casimira czy zasada nieoznaczoności Heisenberga. Jednak to już z pewnością materiał na inny film. Jeśli będziecie chcieli o tym więcej usłyszeć, to dajcie znać w komentarzu i wtedy postaram się nagrać o tym cały odcinek. I to już wszystko, jeśli chodzi o antymaterię ode mnie. Przestrzeni kosmicznej i prawdziwego zdarzenia. Mówił Mordorianin. Trzymajcie się.